Cześć, witam wszystkich serdecznie. Jak wiecie, podpisałam niedawno kontrakt z U F C i chciałam Was zaprosić na mój indywidualny trening z moim trenerem Marcinem Rogowskim. Właśnie już taki trening pod, pod moją pierwszą walkę. Zapraszam. Cześć, właśnie jesteśmy na moim treningu, gdzie rozpoczęłam przygotowania do mojej debiutanckiej walki na U F C. Ja już wiem prawdopodobnie, z kim zawalczę i gdzie zawalczę. Na razie jeszcze nie mogę o tym mówić, dopóki U F C tego nie ogłosi, bo wiadomo, że jeszcze wszystko może się zmienić w ostatniej chwili. Podpisanie kontraktu z U F C niewątpliwie jest takim wielkim krokiem ku spełnieniu moich marzeń. Chyba każdy zawodnik i zawodniczka marzy o tym, żeby zostać częścią tej wielkiej organizacji i, i cieszę się, że mogłam do niej dołączyć i już nie mogę się doczekać, kiedy wejdę do oktagonu. Wszyscy się zastanawiają, jak przebiegał e, tak zwany rozwód z K S W i czemu zdecydowałam się na U F C. No jak już wcześniej mówiłam, chyba marzeniem każdego zawodnika i zawodniczki e, jest walka w U F C. E, jest bycie częścią tego U F C. Moim zdaniem K S W jakoś daleko naprawdę nie, nie odbiega od U F C. E, natomiast mm, większość dziewczyn w mojej kategorii wagowej, tych najlepszych dziewczyn, ta czołówka świata właśnie znajduje się w U F C. Ja sobie zawsze chciałam stawiać poprzeczkę coraz wyżej, coraz wyżej. E, chciałam piąć się coraz wyżej, więc no, jedno wynika z drugiego, tak? Chcąc wejść na sam szczyt, musiałam trafić do U F C. Cieszę się, cieszę się bardzo, że to mi się udało. E, jestem bardzo wdzięczna włodarzom K S W, że nie robili mi żadnych problemów, że po prostu mnie puścili.
I teraz temat Kowalkiewicz kontra Jędrzejczyk. Ja mam nadzieję, że, że kiedyś dojdzie do tej walki, chociaż osobiście bardzo lubię Aśkę, zawsze jej kibicuję, trzymam za nią kciuki. Ją bardzo szanuję jako sportowca. Na pewno jest między nami taka rywalizacja sportowa, ale to jest chyba normalne i to jest zdrowe i to nas nakręca i daje nam motywację do działania. No jak już powiedziałam, mam nadzieję, że dojdzie do tej walki. Wiem, że prawie nikt we mnie nie wierzy chyba poza moim trenerem i moimi tutaj najbliższymi kolegami z klubu, ale to mi daje jeszcze większego kopa do działania, bo kiedy ktoś mówi, że nie dam rady czegoś zrobić, to ja mu udowadniam, że daję radę to zrobić i niedługo wszystkim, którzy twierdzili, że nie dam rady, będzie bardzo, bardzo głupio. W ostatnim czasie M M A wypełnia prawie całe moje życie i prawie całe moje życie podporządkowałam M M A, ale, ale liczą się też dla mnie inne rzeczy. Bardzo ważna jest dla mnie rodzina, bardzo ważni są dla mnie moi przyjaciele, moje przyjaciółki, z którymi uwielbiam spędzać czas i kiedy tylko mam okazję, sobie wyskakujemy. Na przykład teraz, zanim rozpoczęłam przygotowania, udało mi się wyskoczyć z dziewczynami na weekend w góry. Było naprawdę super i serdecznie pozdrawiam.
Cześć, właśnie zaczęliśmy przygotowania Karoliny Kowalkiewicz do pierwszej walki w U F C, do jej debiutu. Cieszymy się, że wreszcie możemy się szykować do walki właśnie w tej organizacji, ponieważ rozmowy U F C trwały bardzo długo i przeciągały się już miesiącami, ale na szczęście udało się wreszcie podpisać kontrakt i niedługo Karolina zawalczy dla największej organizacji na świecie. Na razie nie możemy zdradzić, z kim Karolina zawalczy, ponieważ to ma ogłosić U F C. Oczywiście my już znamy rywalkę, już pomału szykujemy się pod nią, e, pomału jakby ustalamy taktykę i myślę, że Karolina będzie oczywiście gotowa w stu procentach na swoją najbliższą rywalkę. Wszystkie przygotowania Karoliny będą się odbywały raczej tutaj na miejscu w naszym klubie. E, myślę, że zorganizujemy przynajmniej jeden albo dwa obozy takie sparingowe dla Karoliny, ale tutaj w klubie ściągniemy sparring partnerki, takie, które będą najbardziej odpowiadały stylistycznie najbliższe, najbliższej rywalce Karoliny. Oczywiście myślę, że Karolina namiesza sporo w U F C, zresztą plan był taki, że idziemy do U F C nie po to, żeby tam być, tylko po to, żeby zdobyć pas U F C, także generalnie celem numer jeden jest pas U F C i myślę, że Karolina jest jak najbardziej w stanie go zdobyć.
Myślę, że dużym atutem Karoliny jest jednak jej wszechstronność. Karolina jest na pewno zawodniczką wszechstronną, potrafi się bić zarówno dobrze w stójce, jak i w parterze. Pracujemy też cały czas nad zapasami. Myślę, że tutaj jest też dosyć dobrze w tej kwestii, także myślę, że to jest największy atut Karoliny, czyli jej wszechstronność. Ponieważ no, niestety jeszcze kobiety nie są aż tak kompletne jak mężczyźni w M M A. Oczywiście iście jesteśmy jak najbardziej za walką z Joanną Jędrzejczyk. Myślę, że jeżeli Aśka utrzyma pas, to myślę, że w niedługiej, niedalekiej przyszłości dojdzie do tej walki. Myślę, że jest, Karolina jest w stanie i że na pewno wygra tą walkę, ponieważ ja widzę duże luki u Asi i my je wykorzystamy.